Odpakujcie ze mną rzeczy, które ostatnio kupiłem. Ranger Cartel. Piękna kurtka. A, rękawice. Okej, okej, zaraz to obczajmy. Bardzo fajne detale. Takie rękawice do tego. Taka niby zniszczona skóra. Ej, zajebista. Wygląda trochę jak takie motocyklowe. Takie niby zniszczone łokcie. Uważam, że mega ciekawy item. I zajebiście, że te rękawiczki są osobno, bo będę mógł sobie je fajnie przyfitować też może do innych rzeczy. I sprawdzamy teraz drugą rzecz z tej marki. Tak prezentuje się koszulka i ma tutaj takie, widzicie, twarde barki. Mega mi siedzi na niej wash. Ja nie lubię za dużo grafik na tisach, także to jest dla mnie idealnie wymierzone. Ogólnie kolekcja ta jest właśnie w stylu takiego armoru. O, sorry. Ja przypakowałem to po siłce z chłopakami. Sorry za ten cringe. Kolejna rzecz, coś innego. Polska torba od polskiej projektantki wojkowska kropka ma. Handmade, skórzana. I tyle. Chciałem bardziej elegancką torbę, jest zajebista. Teraz wjeżdżamy z jednym z moich najpiękniejszych, najbardziej jakościowych zakupów. Są to buty od Santa. Wydaje mi się, że zostałem trochę zainfluencowany przez Marcelinkę Bednarz, bo wydaje mi się, że ma stąd buty. To jest taka piękna jakość, to jest tak mięciutkie, to jest tak pięknie wykonane, ten zamszyk, podwójne sznurowadła, cyk, takie grube i tutaj podwiązałem sobie te cieńsze. Zajebisty, tańszy zamiennik na przykład Lanvin, które są tak popularne. Pięknie wykonane i w miarę, w miarę w okej cenie, porównując do Lanvin. I ostatnia paka, na którą najbardziej czekałem, te spodnie. Czy wy to czujecie? Marka Batson. Jest zajebiste, spójrzcie na te detale, to jest wyszyte, wszystkie te kwiatki. Tak jak mówiłem, nie lubię jakoś super wzorzystych rzeczy, ale te spodnie naprawdę mnie urzekły. Jest dużo tych kwiatków, ale są subtelne. Są idealne. Dobra, jak to siedzi na bucie? Mega kozak. A, o kur... metka. Idealnie między pośladki. Przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć a propos tych spodni, że można z nich zrobić jortsy. Czajcie to? Wspaniały zakup. I do tego bierzemy ostatni itemek. Jest to taki long sleeve. Jest to grube, właściwie jest to taka bluza. Jest również przepiękny. Ta marka często robi wzory z takimi kółeczkami. Tutaj są one subtelne, co mi się mega, mega podoba. Zajebisty item. Kojarzycie, jak czasem zakładacie na przykład koszulkę pod bluzę i tutaj wam wchodzi, jakoś się naciąga, źle to wygląda, a tutaj, przez to, że są tutaj zszyte te rzeczy, to zajebiście się trzyma. Dziękuję, drodzy Państwo, dajcie znać, który item wam się najbardziej podobał.